Witam wszystkich, zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy wtorek, dwudziestego dziewiątego marca. Sprawdzimy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Wtorek, dwudziestego dziewiątego marca. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Wtorek, dwudziestego dziewiątego marca. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Wtorek, dwudziestego dziewiątego marca. Wtorek. Osoby spod znaku barana, tutaj macie kartę koła fortuny, tak więc u Was um, Wasze życie może się odmienić o sto osiemdziesiąt stopni w dniu dzisiejszym. Karta mówi ogólnie, że dziś pierwsze skrzypce będzie grało przeznaczenie. Tak więc y, też jest to bardzo dobry dzień dla osób, które lubią sobie od czasu do czasu pograć w różnego rodzaju gry hazardowe. Osoby spod znaku byka, tutaj u Was ważną rolę dziś odegra jakaś kobieta bliska Waszemu sercu. To może być Wasza partnerka, ktoś z rodziny, jakaś przyjaciółka. Jeżeli jesteście kobietami, to w dniu dzisiejszym warto słuchać tego, co mówi Wasze serce. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać kobietę już do stałego związku. Osoby spod znaku bliźniąt, tutaj karta mówi o tym, że ważną rolę dziś może odegrać Wasze dziecko, jeżeli oczywiście takie macie. Karta mówi ogólnie o drobnych inwestycjach. Karta też pokazuje, że w dniu dzisiejszym warto na przykład jest się zapisać na różnego rodzaju kursy, szkolenia, jakieś warsztaty. Ogólnie karta pokazuje jakieś takie drobne wydatki, drobne inwestycje. Osoby spod znaku raka, tutaj mamy trójkę buław, tak więc Wy dziś będziecie tak naprawdę myślami i czynami gdzieś w przyszłości. Jest to bardzo dobry dzień na planowanie na przykład jakiegoś wyjazdu, na planowanie, jeżeli chodzi o całkowicie jakieś nowe projekty. Też jest to bardzo dobry dzień na to właśnie, żeby na przykład wybrać się w jakąś daleką podróż. Osoby spod znaku lwa, tutaj macie drzewko życia, tak więc u Was w dniu dzisiejszym mogą być blokady z każdej strony, tak więc nie warto dziś cokolwiek rozpoczynać. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku panny, tu macie kartę siły, tak więc dziś poczujecie, że możecie tak naprawdę zrobić wszystko. Poczujecie właśnie taki przypływ energii, przypływ mocy. A jeżeli chodzi o osobę stanu wolnego, to dziś macie szansę właśnie przyciągać płeć przeciwną. Jest to bardzo dobry dzień na to, żeby go spędzić tylko we dwoje. Osoby spod znaku wagi, tutaj macie kartę siedmiu buław, tak więc Wy będziecie dziś bronić swojego zdania, swojego terytorium. Poczujecie, że wszyscy są przeciwko Wam, a że trzeba właśnie przyjąć taką pozycję, takie nastawienie bardzo bojowe. Osoby spod znaku Skorpiona, no tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć styczność z kobietą bardzo majętną, z kobietą, która prawdopodobnie pracuje w jakimś sektorze finansowym, w sektorze bankowym. Karta jest też dobra dla osób, które na przykład chcą wziąć kredyt, chcą załatwić właśnie jakieś takie poważniejsze inwestycje. Też śmiało możecie zakładać własne działalności, możecie wchodzić w różnego rodzaju współpracę z kobietami. Jeżeli jesteście właśnie kobietami, to warto dziś kupić sobie coś droższego. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę właśnie poznać kobietę na wysokim stanowisku. Strzelce, no tutaj karta Giermka Mieczy pokazuje, że dziś możecie usłyszeć jakieś plotki, jakieś niesprawdzone informacje, tak więc też uważajcie na to, co przekazujecie innym, z tego względu, że to, co dziś usłyszycie, niekoniecznie może być prawdą. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Koziorożca, to Wy dziś możecie udawać kogoś, kim tak naprawdę nie jesteście. Mogą być takie sytuacje, że to właśnie Wy w dniu dzisiejszym będziecie mieć styczność z takimi osobami, które um, udają kogoś, kim tak naprawdę nie są. Osobami bardzo takimi um, egoistycznymi, osobami, które dbają tylko i wyłącznie o swoje dobre samopoczucie. Jeżeli chodzi o wodniki, to u Was dziś może być takie przeciążenie organizmu. Coś może Was przytłoczyć, czemuś możecie nie podołać, możecie wziąć na siebie zbyt wiele obowiązków, zbyt wiele spraw. Uważajcie też ogólnie na różnego rodzaju bóle kręgosłupa. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, no Wy dziś możecie poczuć się oszukani, zdradzeni, wykorzystani. Tak więc uważajcie na to, kogo dziś spotykacie. Uważajcie też na to, jakie dokumenty podpisujecie w dniu dzisiejszym. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o rozkład na dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę oczywiście udanego dnia i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!